Wszystkich na 22. Festiwalu Kultury Powiatowej. Jest to ostatni już konkurs, jest to konkurs piosenki, a mówią, że na koniec zostawia się te najlepsze rzeczy, więc myślimy, że będziemy się tutaj wszyscy fajnie bawić. W jury z nami jest pani Karolina Lulek, z wykształcenia animator kultury. Wielkie brawa oczywiście. Pani Karolina jest absolwentką szkoły muzycznej i gra na skrzypcach. Jest wokalistką śpiewającą u boku Magdaleny Steczkowskiej na konkursie premiery Krajowego Festiwalu w Opolu, uczestnik konkursu Debiuty na 50. Krajowym Festiwalu w Opolu, laureatka wielu konkursów wokalnych, prowadząca warsztaty wokalne oraz zajęcia dla dzieci i młodzieży. I jeszcze raz powitajmy panią Karolinę brawami. Razem z panią Karoliną jest również pan Dominik Wąsik. Charyzma i energia to cechy, które wyróżniają pana Dominika na scenie oraz w życiu codziennym. Osobowość sceniczna. Uczestnik talent show All Together Now. Śpiewał razem na czele z Beatą Kozidrak i w programie Szansa na sukces w telewizyjnej Dwójce. W repertuarze Krzysztofa Krawczyka oraz w programach Opolskie na żywo i Opolskie o poranku. Wyróżniony Nagrodą Marszałka Województwa Opolskiego dla animatorów i twórców kultury za osiągnięcia w dziedzinie twórczości artystycznej. Wielkie brawa! Konkurs zaczniemy kategorią 1-4, czyli tymi najmłodsze dzieci wystąpią. A pierwsza wystąpi Wiktoria Wawrów i zaśpiewa nam piosenkę Mała, smutna królewna. Zapraszamy. Przygotuje się Ania Ekiert.
Żył przed laty bardzo dobry, mądry król. Był bogaty, ale w zamku źle się czuł. Nie miał żony, więc mu serce ściskał żal. Był strapiony, bo córeczkę smutną miał. Mała, smutna królewna, której rozbawić nigdy nie mógł nikt. Mała, smutna królewna, której od dawna uśmiech z buzi znikł. Dnia pewnego król przywołał swych lekarzy i zapytał, co z córeczką jest. Że królewna ciągle smutek ma na twarzy i ma oczy zawsze pełne łez. Mała, smutna królewna, która zasmuca swego ojca też. Jeden lekarz, że królowi nie jest źle. Trzeba czekać, aż czarodziej zjawi się. Zwierciadełka jego śmieszą nawet głaz. I nikt nie łka, kto w nie spojrzy chociaż raz. Mała, smutna królewna, której nigdy nie mógł nikt. Mała, smutna królewna, śmieszne lusterka chciała ujrzeć mig. Wnet spotkała się królewna z czarodziejem, który lustra złożył do jej stóp. Co królewna spojrzy na nie, to się śmieje, więc ze szczęścia płacze stary król. Mała, piękna królewna, już bierze dzisiaj z królewiczem ślub. Wnet spotkała się królewna z czarodziejem, który lustra złożył do jej stóp. Co królewna spojrzy na nie, to się śmieje, więc ze szczęścia płacze stary król. Mała, piękna królewna jest radośniejsza od słonecznych snów. Mała, piękna królewna już bierze dzisiaj z królewiczem ślub. Mała, piękna królewna jest radośniejsza od słonecznych snów. Mała, piękna królewna już bierze dzisiaj z królewiczem ślub.
Dziękujemy ślicznie. Wiecie, jak widzę, jak Wiktoria śpiewa, to i mnie trema już puściła, bo ona na scenie czuje się naprawdę bardzo dobrze. Jak tak dalej pójdzie, to się tak rozkręcę, że na koniec jeszcze ja wam zaśpiewam. Zapraszamy Anię Ekiert. Dodam tylko, że dziewczynki, zarówno Wiktoria, Ania, jak i Lena, która za chwileczkę się przygotuje i nam zaśpiewa, są uczennicami zespołu szkolno-przedszkolnego w Baborowie, a ich opiekunem jest pani Ania Dawidów.
Dlaczego biedronka jest mała? Czy może być morze bez dna? Czy każda królewna ma pałac? I czy on jest ze szkła? Dlaczego raz jestem nieśmiała, a potem to brykam aż wstyd? Co powie tata? Co powie tata? Co tata mi powie, co na to odpowie mi dziś? Co powie tata? Co powie tata? Czy znów się wykręci, czy dziecko zniechęci? O nie. Skąd wzięły się mrówki w słoiku? Czy lepiej mieć kota czy psa? Dlaczego wciąż mówią bądź cicho? Przecież głos mam i ja. Czy można pokochać ślimaka? Skąd wzięły się burze i mgły? Co powie tata? Co powie tata? Co tata mi powie, co na to odpowie mi dziś? Co powie tata? Co powie tata? Czy znów się wykręci, czy dziecko zniechęci? On śpi. On śpi. On śpi. On śpi. On śpi.
A teraz zapraszamy na scenę Lenę Musioł. I Lena zaśpiewa nam piosenkę pod tytułem A ja mam psa.
Gdzie ta mała się podziała, woła tata. Co ta mała zmalowała, mówi brat. Ciągle tylko taka mała, taka mała.
Krasnoludek okruszyna, pchełka skrzat. A ja mam psa, a ja mam psa. Przyniosłam go z podwórza, a ja mam psa, małego psa. Dla niego jestem duża. Malutki jest i biedny jest, bo wcale nie miał domu. Tatusiu, spójrz, ten pies już wie, że duża chce mu pomóc. Bo ona ma małego psa. Przyniosła go z podwórza, bo ona ma małego psa. I jest dla niego duża. Przy tej dużej to nie zginę, myśli piesek. Duża wzięła mnie do domu, dała jeść. I wykąpie mnie ta duża i uczesze. Z taką dużą to na świecie dobrze jest. Bo ona ma małego psa. Przyniosła go z podwórza, bo ona ma małego psa. I jest dla niego duża. Pomogła mu i on mi też troszeczkę w życiu pomógł. Bo kto tu jest, no kto tu jest najmniejszy teraz w domu? Bo ona ma małego psa. Przyniosła go z podwórza, bo ona ma małego psa. I jest dla niego duża.
Dziękujemy. Zapraszam na scenę Zuzannę Gawlikowską. Zuzanna na co dzień uczęszcza do szkoły podstawowej w Dzierżysławiu, a jej opiekunką jest pani Edyta Fiutek. Zuzanna zaśpiewa nam piosenkę pod tytułem Nie bój się chcieć.
O, o, o. O, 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 o. O, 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 o. O, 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 o. Niech mówią, co chcą, ja jestem wierna snom i sama dobrze wiem, gdzie, jak i co. Nauczył mnie czas, upada się, żeby wstać, bo ważne tylko są przyszłe dni. Uciekam stąd, nudy mgle, nie chcę żyć. Czy do Stracenia coś mam, chyba nic. Nie poddam się, mnie nie złamie nic. Chcę przed trudnych chwil tylko doda sił. Marzenia są w nas, nie trzeba nic, tylko chcieć. Kto się nie boi, ten już górą jest. Nie poddam się, mnie nie złamie nic. Chcę przed siebie biec, właśnie tak ma być. Marzenia są w nas, nie trzeba nic, tylko chcieć. Kto się nie boi, ten już górą jest. O, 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 nie bój się chcieć. O, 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 nie bój się chcieć. O, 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 nie bój się chcieć. O, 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 o. Choć nie ma lekko, nie przejmuj się. Raz zrobisz błąd, drugi raz już nie. Więc nie bój się. O, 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 nie bój się chcieć. O, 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 nie bój się chcieć. O, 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 nie bój się chcieć. O, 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 o. Nie bój się chcieć.
Zapraszamy na scenę Igę Mróz. Iga jest uczennicą szkoły podstawowej w Branicach, a opiekunem jest pani Jolanta Dudek. Iga zaśpiewa nam piosenkę pod tytułem Róża i Jeż. A przygotuje się Wiktoria Pal.
Róża z jeżem spierali się, czyje kolce piękniejsze są. Lustro im powiedziało, że wie kto rozstrzygnie to. Trzeba znaleźć kaktusy, tak, 100 kolczastych zielonych wież. Muszę ruszyć w daleki świat, pomyślał mały jeż. Powędrowali na pustynię Róża oraz jeż. Przez całą drogę piekło słońce i nie padał deszcz. I na dodatek parzył piasek już i prachło tchu. I nie spotkali nigdzie tych Kaktusów stóp. Powędrowali na pustynię róża oraz jeż. Przez całą drogę piekło słońce i nie padał deszcz. I na dodatek parzył piasek, już im brakło tchu. I nie spotkali nigdzie tych kaktusów stóp. Róża zwiędła, zapłakał jeż, bo nie mieli już więcej sił. Taki to niewesoły kres wędrówki owej był. Ktoś zdziwiony przystanął, gdy na spacerze zobaczył, jak ścieżką jeż różą sobie szli. Oj, dziwny, dziwny świat. A oni właśnie już wracali, nie kłócili się. Na kolcach mieli kurz i słońce, wszystkie drogi złe. I nagle jakby się uśmiechnął do nich stary pan, kolczasty, piękny jak marzenie, kasztan spadł. A oni właśnie już wracali, nie kłócili się. Na kolcach mieli kurz i słońce, wszystkie drogi złe. I nagle jakby się uśmiechnął do nich stary pan, kolczasty, piękny jak marzenie, kasztan spadł.
Zapraszamy Wiktorię Pal. Wiktoria zaśpiewa nam piosenkę pod tytułem Mała Syrenka.
Spójrz na ten zbiór, to jasna rzecz, że więcej chyba już nie da się mieć. Można zazdrościć mi, że tu wszystko mam, czego chcę. Czy widzisz ten cudowny blask? Tych skarbów dotąd nie widział nikt z was. Do szczęścia mało mi brak, wiem, że uważasz tak. Mam przy już pokłady niemałe i co to się w kolekcji są mej. Chcesz, to mogę ci dać, są wspaniałe. Ale cóż, kiedy ja więcej chcę.
Chciałabym być tam, gdzie ludzie są, zobaczyć ich najprawdziwszych taniec, jak płyną letko tak przy pomocy nóg. Płetwy na ziemi nie sprawdzą się, bo stopy mieć trzeba, by stanąć na nich i po ulicach móc, jak oni mówią, to wiem. Iść chcę mieszkać tam, kiedy jest dzień lub słońcu brodzić dzień cały, wśród ludzi żyć, ich świecie być, naprawdę chcę. Marzę, by stąd uciec na ląd nazwany ziemią. Śnię o tym, że przytuli mnie nadmorski piach. Na ziemi tej dzieciom jest lżej, ojcowie córki rozumieją, bez zmuszania do pływania mija tam czas. Chcę poznać już, co z nich każdy wie. Chcę na pytania me odpowiedź dziś. Co tu ten ogień i czemu on rozprasza cień? Gdy przyjdzie czas, chciałabym raz wreszcie zobaczyć wspaniały świat. W tym świecie żyć wolno już być. Naprawdę chcę.
Wielkie brawa jeszcze raz. Zapraszam na scenę Lenę Pleśniak, a przygotuje się Antonina Bomersbach. Lena zaśpiewa dla Was piosenkę Żyj do przodu.
Po co martwić, smucić się bez końca, gdy przed tobą tańczy nowy dzień? Puść przez okno złoty promień słońca, za próg przegoń wszystkie myśli złe. Optymizmem zaraź czarne koty, a gołębiom sypnij śmiechu garść. Poczuj życia rytm, uwierz w dobre sny, pozytywnie żyj, do przodu żyj. Bo świat trzeba duszkiem pić, szanse wpuszczać w drzwi na co dzień. Bo świat ma wspaniały smak, wypij go tak, świat ma wspaniały, świat ma wspaniały, świat ma wspaniały smak. Bo świat trzeba duszkiem pić, szanse wpuszczać w drzwi na co dzień. Bo świat ma wspaniały smak, wypij go tak, świat ma wspaniały, świat ma wspaniały, świat ma wspaniały smak. Czasem los pod nogi rzuca kłody, wyboistą drogą trzeba iść. I jak mury kłębią się kłopoty i deszczowe wróżą przyszłe dni. Lecz pamiętaj, znowu będzie słońce, więc się śmiej, a lepiej zrobi się. Poczuj życia rytm, znów cię porwie, pozytywnie żyj, do przodu żyj. Bo świat trzeba duszkiem pić, szanse wpuszczać w drzwi na co dzień. Bo świat ma wspaniały smak, wypij go tak, świat ma wspaniały, świat ma wspaniały, świat ma wspaniały smak. Bo świat trzeba duszkiem pić, szanse wpuszczać w drzwi na co dzień. Bo świat ma wspaniały smak, wypij go tak, świat ma wspaniały, świat ma wspaniały, świat ma wspaniały, świat ma wspaniały, świat ma wspaniały smak.
Zapraszamy Antoninę. Tosia również jest uczennicą szkoły podstawowej w Branicach, a opiekunem dziewczynek jest pani Jadwiga Misiurka. Przed Państwem Tosia w piosence Kiedy jesteś tu?
Tyle dni nieba nie dotykać, tyle lat nie przeczuwać nic, tyle chwil stracić bezpowrotnie i w ciemności tkwić. Stoję tu, patrzę prosto w światło, stoję tu, myśli mkną jak wiatr. Nagle wiem, to nie jest sen, to tutaj jest mój świat. Po raz pierwszy widzę blask, żadnych mgieł i chmur już nie ma. Po raz pierwszy widzę blask, noc dorównać pragnie dniu. Tak się rodzi nowy czas, moje życie się odmienia. Z dnia na dzień wszystko jest inaczej, kiedy jesteś tu. Hej, ja też coś do ciebie mam. Powinnam dać ci to już dawno, ale trochę się bałam. Ale wiesz, chyba już mi przeszło. No rozumiesz? Tak mi się zdaje. Tyle dni gonić nieuchwytne, tyle lat błądzić jak we mgle, tyle chwil patrzeć i nie widzieć nic i mylić się. Stoi tu słońce nad słońcami, stoi tu i od razu wiem, jeden gest i jasny jest nieznany życia sens. Po raz pierwszy widzę blask, żadnych mgieł i chmur już nie ma. Po raz pierwszy widzę blask, noc dorównać pragnie dniu. Tak się rodzi nowy czas, moje życie się odmienia. Z dnia na dzień wszystko jest inaczej, kiedy Jesteś tu. Kiedy jesteś tu.